A w Olkuszu, w szkole czwórce, takiej ślicznej, jak w laurce, pięćdziesiątka już wybiła. To jest chwila, w której śpiewam właśnie tak i z księdzem proboszczem jeszcze raz.
Ta przyśpiewka, ułożona przez Marka Krzykawskiego, stała się nieoficjalnym hymnem obchodów pięćdziesięciolecia Szkoły Podstawowej numer cztery w Olkuszu. Jubileusz świętowano piątego maja. Wszystko to, co zazwyczaj przepełnione jest patosem i powagą, tutaj co chwilę przerywały salwy śmiechu. O tej starej i tej dzisiejszej szkole mówiła dyrektor Anna Knapik. Mówili też absolwenci.
Zaczynałam tutaj edukację od pierwszej do ósmej klasy wtedy e, uczęszczałam do e, szkoły podstawowej numer cztery. Moją wychowawczynią była przez całe osiem lat pani Janina Orczyk, którą serdecznie pozdrawiam. E, uczył tu mój teść matematyki, uczyłam się ja, a teraz uczy się mój syn Bartek. Ponieważ ja tą szkołę pamiętam taką jak w tej chwili, czyli mm, odremontowaną, bo wtedy nie była to szkoła, która, e, z której się sypały tynki, gdzie były okna niewymienione, więc ja ją pamiętam tak jak w tej chwili. Natomiast wiem, że szkoda już, szkoła już podupadała, jeżeli chodzi o swój stan techniczny i została wyremontowana.
Szkoła Podstawowa numer cztery rozpoczęła działalność trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, a pierwszym dyrektorem była Janina Żelichowska. Po dwóch latach wybrano patrona szkoły, włoskiego pułkownika Francesco Nullo. Przez pięćdziesiąt lat mury szkoły opuściło ponad siedem tysięcy absolwentów. O ich edukację dbało dwustu trzydziestu nauczycieli, a pracę szkoły organizowało trzynastu dyrektorów. Właśnie o tych, którzy tworzyli tę szkołę, mówiono w czasie jubileuszu najwięcej.
Jak się z małym dzieckiem przychodzi się do dużego środowiska, to zawsze człowiek ma jakieś lęki, obawy, a to była w czasach, kiedy ja do niej przyszedłem, kiedy mama tu przyprowadziła po raz pierwszy, naprawdę duża szkoła, największa w Olkuszu. Niemniej te obawy zaraz prysnęły. Okazało się, że ta szkoła jest taką szkołą ciepłą, przyjazną, miłą, szerokie korytarze, piękna sala gimnastyczna, boiska sportowe, czynne latem, zimą lodowiska, strzelnica. To wszystko to nie tylko mury, to, to nauczyciele, ludzie, którzy tutaj pracowali, którym zawdzięczamy to, kim jesteśmy dzisiaj.
Dziś w czwórce pracuje dwudziestu siedmiu nauczycieli i dziesięciu pracowników obsługi, a uczęszcza tutaj dwustu czterdziestu uczniów. Wśród nich nie trudno znaleźć prawdziwych miłośników tej placówki.
No najbardziej mi się podoba w tym budynku na przykład przyroda, nauka, zabawa, W F.
I różne zabawy, tak.
Niezastąpiona jest oczywiście pani.
Jest bardzo miła i w ogóle na, na nas, na moją przyjaciółkę nie krzyczy, tylko czasami na chłopaków.
Tego zachwytu nie przyćmi nawet to, że rano trzeba wcześnie wstawać.
No nie za bardzo, ale uwielbiam moją szkołę.
Właśnie taki wizerunek szkoły chciała stworzyć jej obecna dyrektor Anna Knapik.
To jest szkoła moich marzeń. Pewnie jeszcze można wiele zmienić, wiele rzeczy można poprawić, wiele rzeczy można wprowadzić zupełnie nowych, ale jesteśmy na dobrej drodze, żeby stać się taką szkołą marzeń, szkołą wyjątkową, taką przyjazną, do której każde dziecko będzie chciało przyjść. Uroczystość, która się odbyła, jest okazją do podziękowań bardzo wielu osobom, które zaangażowały się w jej przygotowanie. Przede wszystkim są to nauczyciele naszej szkoły, rodzice, ogromna grupa absolwentów, no i oczywiście uczniowie. Jak zwykle przy takiej okazji nie można też powiedzieć wielu ciepłych, nie można też pominąć wielu ciepłych słów pod adresem pracowników administracji i obsługi. Oni w bardzo dużym stopniu przygotowali to dzisiejsze święto. Wszystkim im bardzo serdecznie dziękuję.
Iwona Krzystanek, Przegląd Olkuski Live.